Siemanko widzowie, ja nazywam się Adek i zapraszam was na kolejny już odcinek <clears throat> z Zielonki z serii od zera. Słuchajcie, jak widzicie, tu mamy masę truskawek, mamy kilka skrzynek truskawek, musimy sobie tu wiatę postawić z czasem. Słuchajcie, co tu się dzieje? No, mamy kwiecień, czwarty sezon, także jak widzicie, troszkę się tu pozmieniało. Ominąłem kompletnie całą zimę. Już wam mówię dlaczego, co i jak. Duże, duże zmiany tu powstały. Po pierwsze tak, nie wiem, czy zdążę wam wszystko pokazać, ale tak. No tutaj nasze kaczki, no to widzieliście to jak zawsze jajka produkują. Jak słyszycie w tle nasze owieczki. Słuchajcie, nasze owieczki się troszkę rozmnożyły, zobaczcie. Spójrzcie na to tylko. Patrzcie, jakie malutkie. Troszkę nam się rozmnożyły. Mamy 15 zwierząt. A ta zagroda może przyjąć ile w ogóle tych zwierząt? Czy to jest 15 na 15? Samica, baran, samiczka. Wodę mamy, wełnę, trawę, pokarm mamy. Nie wiem, ile to może być. Poczekajcie, przeskoczę tylko tutaj. Czy tutaj może być 15, czy więcej? 15, czyli mamy pełno, widzicie? Mamy pełne te. Mamy troszkę tutaj wełny nam się już zrobiło. Także super. No 494 litry na razie, ale spokojnie. I słuchajcie, dokonaliśmy zakupu, tego zakupu, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Zobaczcie, jakim cudem to się stało. Słuchajcie, sprzedałem owiec, zrobiłem parę kontraktów i <clears throat> kupiłem sobie ten traktor. To jest ten, który wam pokazywałem. To jest traktor z farminga 19. Czekajcie, to był... O, ten tutaj, case. On jest bardzo tani, on jest po prostu z farminga 19. Słuchajcie, wziąłem go sobie z takim zestawem. Patrzcie. Kupiłem sobie taką przyczepę do tego. Dlaczego? Ponieważ ja nie miałem żadnej przyczepy. Tamtą przyczepę sprzedałem. Musiałem kupić jakąś przyczepę. Zarobiłem sobie na to. No wiadomo, że tutaj poza odcinkami, ale sobie zarobiłem ładnie. Także jak widzicie, można przykryć. No piękny zestaw, przyznajcie sami. Traktor, 160 koni, case'a. Zobaczcie, jak to chodzi. Myślałem sobie tak. Może za szybko na tą serię, nie? Że od razu taki traktor. Traktor jest ściągnięty z Holandii. Widzicie, holenderską ma tablicę. Jeszcze nie jest przerejestrowany. Dlatego też jest taki tani, nie?
No niestety jest z zagranicy. Ale no sami przyznacie, traktor jest mega fajny. Przyczepka tak samo. Cały zestaw to był, wiecie, razem do kupienia. Mówię, kupuję, zobaczymy. Przyczepkę można tutaj, wiecie, pozmieniać, poprzerabiać. Wszystko fajnie. No i słuchajcie, jeszcze wziąłem sobie jedno pole, które teraz pojedziemy sobie posiać sobie sojkę. Pojedziemy. Poczekajcie, może najpierw nakarmimy nasze zwierzęta. Czy nasze zwierzęta potrzebują coś do jedzonka jeszcze? Może wyciągniemy ze 3 belki. Okej. A nie, nie potrzebują. No to mają, ale płaczą tutaj owieczki nasze. No dobrze, nie płaczcie już. No i ten, no i tak zobaczcie, tak to wygląda. <clears throat> Słuchajcie, mamy zasiane 4 pola. Mamy zasiane, zobaczcie, pokażę wam tutaj na tej mapce. Mamy pole 3, 4, 5. Dlaczego te pola wziąłem? Słuchajcie, ja z tych pól, ten 3, 4, 5, zrobię jedno ogromne pole. Ja je później połączę i będzie jedno ogromne pole, nie? To będzie już jedno takie duże. Jak będziemy mieli większe maszyny oczywiście, nie? Wziąłem sobie piątkę w leasing, no i 27. Słuchajcie, mamy posianą pszenicę, jak widzicie. Mamy posiany rzepak. Mamy posiany jęczmień. I teraz jeszcze posiejemy sobie sojkę, nie? Trzy traktory na gospie. Tak jak was wcześniej pytałem, czy jest ok, żeby tutaj na tej mapce używać pracowników. Zamkniemy tu drzwi tylko. Ponieważ ta mapka jest jedną z najlepszych do używania pracowników. No, wyraziliście <clears throat> zgodę na to. Więc teraz pojedziemy sobie. Wrzucimy sobie pracownika, żeby nam siał sojkę. Zobaczcie, mamy siewniczek. A samemu pojedziemy, będziemy kosić dzisiaj trawę. Trawę na... dla owiec, nie? I słuchajcie, jest taka propozycja jeszcze, żeby z czasem postawić oborę, ponieważ mamy dużo truskawek, więc w momencie, kiedy sprzedamy truskawki, żeby, zobaczcie, trawa jaka wysoka już tutaj jest do ścięcia, żeby po prostu postawić tutaj w tym miejscu pastwisko dla krów, nie? Tylko jeszcze nie wiem, co wy na to. Czekajcie, to jest nasze pole. To jest pole numer 5. O tutaj. I tutaj posiejemy sobie sojkę. Jest kwiecień. Także sojkę możemy jak najbardziej tutaj sobie siać. Puścimy sobie tutaj pracownika, niech sobie tą sojkę sieje. Dobra.
Sojka nie potrzebuje nawozu, nie? To jest fajnie, że azocik mamy dobrze zrobiony. Słuchajcie, no a sami polecimy. Weźmiemy tutaj naszego case'a i polecimy kupić sobie dzisiaj kosiarkę. Kosiarkę nie wiem, czy starczy nam pieniędzy. Jeżeli nie starczy nam pieniędzy, to sobie ją weźmiemy w leasing, wynajmiemy. Zapytacie, dlaczego kosiarkę? Przecież już jedną kosiarkę mam. Słuchajcie, tak, jedną kosiarkę mam, ale mam ją tylko do tyłu. A teraz... No dobra, wszystko tak mamy rozwalone na tym. Musimy później to poskładać, wiecie, wszystko poukładać ładnie, bo... Zobaczcie tego case'a, nie? Posłuchajcie tylko, jak on chodzi, nie? Nie wiem, czy wy też słyszycie ten... Jak on chodzi cudownie. No to już jest średni ciągnik. Słuchajcie, ten ciągnik zostanie z nami po prostu już na dłużej, nie? To już jest taki ciągnik, że będzie z nami tutaj na dłużej. Też ma, widzicie, jakieś tu ma interakcje, nie? Tu ma też jakieś guziki. Także jest ok. Dosyć szybki. O kurde. Musimy uważać tutaj. No taki prosty, zwykły, to jest, wiecie, podstawowa wersja. Kiedy pan nam sprzedawał, mówił, że to jest z Holandii ściągnięte, ale on mówi podstawowa wersja. Jakieś tam dodatki, bajery ma, ale mówi, to nie jest jeszcze to, co powinno być. Ale jeździ, działa, kręci, także myślę, że fajny, bardzo fajny. Ciągniczek, dajcie znać, co o nim myślicie. No i co? Jedziemy kupić, weźmiemy kosiarkę i będziemy tam działać sobie z naszą trawą. Dobra. Jesteśmy, czekajcie, ja tylko sobie od razu zresetuję tu. Dobra. I teraz tak, my mamy Pottingera. Czekajcie, jakiego my Pottingera mamy? Bo Nova Cat. Mamy Pottingera Nova Cat, więc trzeba było dokupić takiego Pottingera Nova Cat do przodu po prostu. Czekaj. Kosiarki. Pottinger, Nowa Alpine, Eurocat, to mamy taką. Nova Cat to jest tą, 262. To mamy tą, nie? O, i tu jest Nova Cat, zobaczcie, za 13,5 tysiąca. I ja bym sobie ją wziął.
<clears throat> Taką. To się nowa kata mieli właśnie całego, już cały zestaw. I ona kosztuje 13 500. Wypożyczymy sobie. I on oczywiście, wiecie, weźmiemy ją w leasing, a potem sobie spłacimy, nie? Czekajcie, podjedziemy tylko pod nią. Tu mamy zaczep z przodu. I pojedziemy dzisiaj zrobić po prostu sianokosy, nie? Zobaczcie, no konkretna już, nie? 3,1 metra. To już jest konkretna. No i tamta mamy 3. Naszą tylną chyba mamy 3 metry. To już jest, wiecie, aż 6 metrów. To już jest dosyć spory, spory nabytek, nie? Tylko teraz widzicie, za dużo na przód nałożone. Uja! Uja, panie, przepraszam. Idziesz pod. Ale byśmy rozjechali gościa. Przepraszam. Ale by było, co? Byśmy gościa przetrącili. No, musimy założyć na tył coś, bo strasznie go rzuca. Powiem wam. Dobra. No i fajnie, wiecie. Fajnie, widzicie? Fajna sprawa tutaj jest. Dzięki w ogóle za te wszystkie subiki, które dajecie. Ten odcinek powinien wyjść wam, o ile się nie mylę, w środę 14 lutego. Przepraszam, czyli walentynki. O ile się nie mylę, oczywiście. Bo tak powinien ten film wyjść. Ja go nagrywam w piątek. Ok, jest godzina 22 u mnie, jak widzicie. Słuchajcie, bierzemy tamtą kosiarkę i lecimy. Zobaczymy, jak sobie poradzi tu. Dobra, owieczki, nie pisz to tam. Aha, nasza belarka pójdzie na sprzedaż, słuchajcie. Bo kupimy sobie belarkę po prostu do okrągłą jakąś taką, żeby też robić kiszonkę. Dobra. No i zobaczcie, fajny zestaw, co? Ogromny. No powiem wam, tutaj może być naprawdę fajnie to wszystko zrobione. Owieczki mamy 15, owieczki nie będziemy sprzedawać w ogóle, bo owieczki to wiecie, że to nam się przydadzą, bo one będą nam tutaj wełnę dawały. Na wełnie też trochę zarobimy, bo wełna wbrew pozorom jest dosyć droga.
Tam nasz pracownik sobie sieje, niech sieje. A my polecimy tutaj z Pottingerem. Zobaczymy, ile ten zestaw będzie teraz miał. Nowa Cat to jest 3, 352. To jest Nowa Cat jakiś z przodu. Dobra. Słuchajcie, no zobaczcie, jaka ładna, wysoka trawa, nie? Tutaj już się zrobiła, nie? Także no co? Rozkładamy, nie? Wszystko. Dobra. Czekajcie tylko, jak to tu zrobimy. Aha, tu nie można zrzucić. A tutaj pokosu też nie można zrobić. Dobra. To damy to w ten sposób. Do dołu, do dołu. Włączamy. Dobra, i zobaczcie. No, kawał tutaj pola od razu tnie, nie? No, tutaj pójdzie, to teraz pójdzie, to powiem wam momentalnie. <clears throat> Dobra. I sobie zgrabiareczkę kupimy, ładnie sobie to zgrabimy. I będzie tutaj luzik. Zobaczcie, jak to idzie, nie? Ładnie. Ładnie, nie? Ta ładnie ta się rusza to wszystko. Czekajcie, to są jakieś guziki. Nie wiem do czego, nie chcę ich wciskać na razie, żeby nie popsuć. Ale przyznajcie, że fajnie to idzie, nie? Fajne sianokosy. Będziemy mieli tutaj trochę dla naszych owieczek też. Dobra.
A jak tam nasz pracownik w oddali? W oddali, zobaczcie, tam pracuje. Czy on już skończył? Nie, pracuje jeszcze tam. W ogóle nie wiem, czy oglądaliście, na odcinkach jest taki youtuber Czarny Pan i on robił ankietę właśnie najlepszych map do farminga, taki turniej. I surprise, surprise, zgadnijcie, kto wygrał. Wygrała mapka Zielonka, nie? Jako najlepsza w ogóle mapa do farminga, nie? Czy się z tym zgodzicie, czy nie? Nie wiem, ale powiem wam, że ta mapka mi się też podoba. Jeżeli chodzi o rozgrywkę i ten, ona jest dosyć przyjemna, nie? Ta mapka, naprawdę. Ona jest bardzo przyjemna. Dobra, ładnie tutaj wszystko tnie. No ładny ten case'ik jest. Jak za takie pieniądze, za 9000 to naprawdę była okazja, żeby go kupić. Za 10 prawie. A wiecie, a Office sprzedałem, wszystko tam było w miarę dobrze, także trzy ciągniki. No ten ciągnik to zostanie z nami już dłużej, nie? Na pewno dłużej. Nie wiem, czy po prostu nie zostanie do końca tej serii. Na pewno tamte ciągniki typu właśnie ten Zetor. Ty, ten pracownik chyba skończył już. Czekajcie. To one pójdą do remontu i nie ukrywam, że pewnie będą na sprzedaż wystawione, nie? O! Czekajcie, tu mi jak się zrobił. Szybko podbiegniemy tam tylko. Czy on już tu skończył? A skończył. No i ładnie, zobaczcie, ładnie posiane. Chwast, no to ten na razie nie ma. Wymaga wałowania. Dobra, niech stoi na razie tutaj w tym polu. On se tu już skończył, dobra, fajnie. No tutaj jak widzicie, to wszystko też jest nasze. Będą tutaj żniwa niebawem. Także zobaczymy, no. I jedziemy z tym wszystkim. Może jeszcze tak sobie myślę, że tą trawę jeszcze zostawię po prostu w tych małych kostkach. Tą małą belarką ją zbeluję. A po prostu jak będzie więcej pieniędzy, to wtedy się jakąś belareczkę kupi większą. Bo nie ukrywam, że chciałbym belarkę taką, którą nie miałem jeszcze na żadnej serii. Chciałbym mieć coś innego, coś lepszego. <clears throat> Nie wiem jaką. Czekajcie, spójrzmy tylko w katalog. Myślę sobie o jakiejś prasie takiej.
Na przykład tych małych to nie chcę. Ale na przykład taką kronę. O, widzicie taką kronę jakbym kupił już. Kurde, fajna, nie? Zobaczcie, duża. No ciekawy jestem. 115, 12 tysięcy złotych. John Deere takie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Bo to już jest co? To jest okrągłe. A nie, to też jest te kwadratowe belki robi. Taką New Hollanda. No ale tą to bym fajnie. Ta krona. Ja powiem wam w ogóle tutaj mało tego sprzętu krona mam. To może tak zrobię, że jeszcze na razie się wstrzymam i po żniwach po prostu coś tam wykombinuję. Słuchajcie, ja jeszcze w ogóle muszę kupić jedną rzecz, ponieważ tutaj jest bardzo dużo rzeczy, wozi się na Erlengrad na pociągi, nie? Ja po prostu potrzebuję kupić jakąś ciężarówkę, bo te moje traktory, no to one, wiecie, 44 na godzinę ten jeździ, tamten jeździ coś koło 30 i to po prostu za dużo zajmuje, więc ja muszę sobie tu kupić jakąś jeszcze ciężaróweczkę, która by mi tutaj woziła na sprzedaż te wszystkie produkty. I też sobie, nie wiem, może sobie myślę, jakby sobie kupić no coś taniego, nie? Coś najtańszego, to tu mam cenowo poukładane, tak? No to no najtańszy to jest ten Mercedes, ale on ma, można mu plandekę kupić taką 15 metrów. No to nie jest źle. 15 tysięcy. Tylko teraz ile on tutaj jedzie na godzinę? Czekajcie. Jaką on prędkość rozwija? 110 km na godzinę. No to już byśmy tym powozili. Nie? O, już by coś było. Jakaś tutaj, wiecie. No musimy coś pomyśleć tutaj, nie? <clears throat> Na razie mówię, na razie plan jest taki, żeby jeszcze sobie tutaj coś popatrzeć, pośmigać tym wszystkim. A może coś w promocji jeszcze jest? Czekajcie. Może coś... Nie ma. Rozrzutnik jest, ale na razie mi niepotrzebny. Tu ma 8,5 godziny, no i ten, co chcemy kupić kiedyś. No, to jest ładny. ZTS. No, ale to kiedyś, nie? To nie teraz jeszcze. No dobra. Słuchajcie, kończymy tutaj ten kawałek ciąć. No i to będzie chyba tyle, kochani, w tym odcinku.
Ja was będę tutaj powoli żegnał. Dajcie znać, co myślicie o tym wszystkim. Jak wam się podoba ten zestaw. Bo powiem wam, mi zestaw się podoba super. Wiadomo, że to jest seria od zera i tutaj dosyć szybki przeskok zrobiliśmy. Ale zarobiłem sobie na to, nie? To nie było tak, że coś sobie wpisałem czy coś, tylko po prostu sobie zarobiłem. Słuchajcie, ja tutaj będę już kończył. Zostawię was o tak z takim to obrazkiem. Patrzcie, jaki piękny zestaw, nie? No cudowny jest. No. Dobra, zostawiam was z tym obrazkiem, nawet o tak. I do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.